Ręce opadają. To jest po prostu niewyobrażalne, co zrobił Daniel Martyniuk tuż po tym, jak został zwolniony przez francuską policję. Po tym, jak zmusił samolot pasażerski do awaryjnego lądowania w Nicei, po tym, jak terroryzował załogę i pasażerów, po tym, jak obrażał stewardów i groził, że go stać. Kiedy myśleliśmy, że poziom absurdu i arogancji osiągnął już swoje apogeum, syn króla Disco Polo udowodnił, że potrafi zejść jeszcze niżej. Mamy relacje świadków, którzy widzieli, czym zajął się zaraz po wypuszczeniu z aresztu. To, co zrobił, jest otwartym policzkiem wymierzonym nie tylko załodze samolotu, ale wszystkim pasażerom i ludziom, którzy z przerażeniem śledzili doniesienia o tym międzynarodowym skandalu. To jest scena tak groteskowa, że aż trudno w nią uwierzyć. Zacznijmy od złota, czyli od tego, co jest w tej historii najbardziej szokujące i co wydarzyło się już po samym zatrzymaniu. Afera samolotowa to jedno, ale to, co rozegrało się na lotnisku w Nicei kilka dni później, to zupełnie inny poziom kompromitacji. Do samego incydentu na pokładzie doszło dwudziestego pierwszego października. Francuska policja, która siłą wyprowadziła Martyniuka z samolotu, potwierdziła, że był on pod silnym wpływem alkoholu. Został zatrzymany, spędził noc w areszcie, a potem ślad po nim na chwilę zaginął. Aż do teraz. Pojawiły się nowe, mrożące krew w żyłach doniesienia. Świadek Super Expressu namierzył Daniela Martyniuka w czwartek, dwudziestego trzeciego października. I teraz uwaga, był on widziany dokładnie w tym samym miejscu, które stało się symbolem jego upadku, w barze na lotnisku w Nicei. Wygląda na to, że Francja stała się jego przymusowym, kilkudniowym postojem. Ale to nie sama obecność jest tu najbardziej szokująca. Najgorsze jest to, co tam robił. Świadek tabloidu relacjonuje to wprost. Oto jego słowa, cytujemy: Właśnie spotkałem Daniela Martyniuka, który przebywa na lotnisku w Nicei. Z moich obserwacji wynika, że spędza tam dłuższy czas, pijąc piwo w barze. Tak? Dokładnie tak. Przeczytajmy to jeszcze raz. Człowiek, który kilka dni wcześniej wywołał piekło na pokładzie samolotu lecącego na wysokości dziesięciu tysięcy metrów, który groził załodze i zachowywał się agresywnie, ponieważ odmówiono mu sprzedaży piwa, ten sam człowiek, chwilę po opuszczeniu aresztu, jak gdyby nigdy nic, siada w barze na tym samym lotnisku i spokojnie pije upragniony trunek. To jest poziom arogancji, który wymyka się wszelkim ramom. To jest pokazanie środkowego palca wszystkim, którzy przeżyli przez niego chwilę grozy. To jest dowód na to, że żadna kara, żadne zatrzymanie, żadna interwencja policji nie robią na nim absolutnie żadnego wrażenia. Aby jednak w pełni zrozumieć, jak bardzo jest to szokujące i jak wielka była skala tamtego skandalu, musimy cofnąć się o kilkadziesiąt godzin. Co dokładnie wydarzyło się na pokładzie samolotu linii Wizz Air, który kursował na trasie Malaga-Warszawa?
Wiadomo nie od dziś, że afery dosłownie trzymają się jedynego syna Zenka Martyniuka. Wielokrotnie to on sam jest prowodyrem tych wszystkich kontrowersyjnych i żenujących sytuacji. Tym razem jednak przeszedł samego siebie, wywołując aferę na skalę międzynarodową. Daniel Martyniuk wracał do Polski. Co jeszcze bardziej potęguje dramaturgię tej sytuacji, media spekulują, że powodem powrotu był niezwykle ważny moment rodzinny, chrzciny jego własnego syna, Floriana. Miał lecieć na uroczystość. Niestety, już od samego początku wejścia na pokład, syn muzyka miał wydawać się niespokojny, pobudzony i według świadków, już wtedy nietrzeźwy. Prawdziwy koszmar dla pasażerów i załogi zaczął się jednak niedługo po starcie. W pewnym momencie Daniel Martyniuk miał zacząć głośno i agresywnie wykłócać się z obsługą. Powód? Odmówiono mu podania alkoholu. Załoga, widząc jego stan, postąpiła zgodnie z procedurami bezpieczeństwa. Według relacji świadków, którzy przeżyli ten lot, Martyniuk już wtedy miał być pod wyraźnym wpływem, odmowa sprzedaży piwa wywołała u niego niekontrolowany wybuch agresji. Zaczął pokazywać agresywną postawę, wykrzykiwać i, co najgorsze, wulgarnie obrażać załogę. Wyobraźmy sobie tę scenę. Samolot na wysokości przelotowej, zamknięta przestrzeń, rodziny z dziećmi wracające z wakacji, ludzie lecący w interesach i nagle jeden człowiek terroryzuje cały pokład. Personel pokładowy, przeszkolony do radzenia sobie w takich kryzysowych sytuacjach, natychmiast poinformował go o konsekwencjach. Usłyszał, że jeśli natychmiast się nie uspokoi, zostanie zawiadomiona policja na ziemi, a jego zachowanie zostanie potraktowane jako poważne zagrożenie na pokładzie. Jaka była jego reakcja na te ostrzeżenia? Czysta, skondensowana arogancja. Wówczas to miał odgrażać się, krzycząc, że go stać. To jedno zdanie pokazuje totalne oderwanie od rzeczywistości. Pokazuje mentalność człowieka, który myśli, że pieniądze jego ojca kupią mu bezkarność na wysokości dziesięciu tysięcy metrów i pozwolą mu łamać prawo lotnicze, zagrażając bezpieczeństwu setek ludzi. Sytuacja stała się tak niebezpieczna, a pasażer tak nieobliczalny, że kapitan nie miał absolutnie żadnego wyjścia. Dla bezpieczeństwa wszystkich na pokładzie, pilot musiał podjąć drastyczną, ale jedyną słuszną decyzję o natychmiastowym międzylądowaniu na najbliższym dostępnym lotnisku. Wybór padł na Nicę we Francji. Tam na Daniela Martyniuka czekali już uzbrojeni funkcjonariusze francuskiej policji. Kiedy na pokład weszli policjanci, Martyniuk wciąż próbował stawiać opór. Do internetu trafiło nagranie wideo z tego zdarzenia. Słychać na nim, jak butnie krzyczy w kierunku funkcjonariuszy: nie wysiądę stąd, dopóki nie przyjdą moi prawnicy. Ta scena, ten cytat, obiegły media w całym kraju w ciągu kilku minut. To był jednak koniec. Jego opór na nic się nie zdał. Został siłą obezwładniony i wyprowadzony z maszyny.
Wydawałoby się, że po takiej nocy spędzonej w zagranicznym areszcie, w oczekiwaniu na poważne zarzuty, człowiek powinien choć na chwilę się zreflektować. Ale nie Daniel Martyniuk, który, jak już wiemy, zaraz po wyjściu poszedł na piwo. Pytanie jednak brzmi, jakie realne, prawne i finansowe konsekwencje na niego czekają? Bo to nie jest zabawa. To zdarzenie wywołało kolejny, tym razem potężny międzynarodowy skandal wokół jego nazwiska. Ale oprócz złej sławy, która jest już nie do naprawienia, czekają na niego bardzo realne problemy. Mowa tutaj o zakazach lotów i poważnym naruszeniu międzynarodowego prawa lotniczego. Eksperci nie pozostawiają na nim suchej nitki. Ola Kuczyńska, doświadczona stewardessa i ekspertka branży lotniczej, w rozmowie z portalem plotek kropka p l jasno przedstawiła, co może go czekać. Cytujemy, może to być usunięcie z lotu, awaryjne lądowanie, grzywna, zakaz lotów, zarzuty karne, a nawet kara więzienia. Każdy taki przypadek rozpatruje się indywidualnie. Kara więzienia za awanturę o piwo w samolocie. To brzmi naprawdę poważnie. Ale to nie wszystko. Nawet jeśli uniknie więzienia, najbardziej bolesna może okazać się kara finansowa. Daniel Martyniuk może słono zapłacić za tę burdę. Z pierwszych szacunków wynika, że kara może sięgać nawet w granicach stu pięćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Dla wielu byłaby to surowa nauczka na całe życie. Linie lotnicze Wizz Air już oficjalnie potwierdziły, że nie odpuszczą tematu. Salvatore Gabriele Imperiali, menadżer do spraw komunikacji korporacyjnej Wizz Air, w rozmowie z Super Expressem był bardzo stanowczy. Oto jego oświadczenie. Wszelkie koszty wynikające z niewłaściwego zachowania pasażera, w tym koszty przekierowania lotu, opóźnień czy interwencji służb ratunkowych, zostaną przeniesione na osobę odpowiedzialną. W niektórych przypadkach mogą one sięgać dziesiątek tysięcy euro. Dziesiątki tysięcy euro. To są kwoty, które robią wrażenie, nawet jeśli cię stać. I w tym wszystkim, w całym tym morzu absurdu, arogancji i wstydu, jest jeden, niezwykle ciekawy i chyba najbardziej bolesny dla samego Daniela szczegół. Chodzi o milczenie jego rodziców. Do tej pory, po każdej, nawet najbardziej żenującej i kompromitującej aferze syna, Zenek i Danusia Martyniukowie natychmiast stawali za nim murem. Ochoczo tłumaczyli go przed mediami, zrzucali winę na złą prasę, na młody wiek, na złośliwość ludzi, na cokolwiek. Bronili go jak lwy, często jeszcze bardziej się pogrążając. A teraz? Teraz jest głucha, przerażająca, wymowna cisza. Wydaje się, że tym razem miarka się przebrała. Międzynarodowy skandal, narażenie życia i bezpieczeństwa setek pasażerów, awaryjne lądowanie, interwencja francuskiej policji, a na sam koniec ten żałosny, upokarzający obrazek syna, który dwa dni później, wciąż na tym samym lotnisku, siedzi samotnie w barze i pije piwo, od którego wszystko się zaczęło. Wszystko wskazuje na to, że nawet dla rodziców miłość ma swoje granice. Daniel Martyniuk został pozostawiony sam sobie.
I to jest chyba najbardziej surowa i najbardziej bolesna kara ze wszystkich.